Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Piotr Nastałek. Na tym krótkim filmie postaram się wyjaśnić, jak działają w LikesXL sprawy pod tytułem abonament za ilość paczek i abonament za sięganie z prowizjami w głąb struktury. Także są to dwa oddzielne abonamenty, dwie oddzielne opłaty, więc tutaj chciałbym, żeby to wideo jak gdyby zakończyło raz na zawsze dyskusję i spekulacje na ten temat. Więc tak, mamy tutaj kilka poziomów w głębokości, jeżeli chodzi o plan marketingowy. Pierwsze dwa to są darmowe, czyli obojętnie jaką ilość paczek mamy, czy mamy poleconych, czy nie, zawsze z pierwszych dwóch linii, bez żadnego abonamentu, bez żadnej opłaty będziemy zarabiali. Także nie jest konieczny ten abonament, który sięga na trzeci, czwarty i piąty poziom, ponieważ z pierwszych dwóch bez tych opłat również zarabiamy. Natomiast jeżeli chcemy sięgać w głąb naszej struktury, do czego tutaj gorąco zachęcam, należy opłacić ten właśnie abonament. I wygląda on w ten sposób, że jeżeli chcemy sięgać do trzeciego poziomu, ponieważ pierwsze dwa są darmowe, powinniśmy zapłacić 60 euro na cały rok. To jest jednorazowa opłata. Jeżeli byśmy chcieli sięgać do czwartego poziomu, to powinniśmy zapłacić 120 euro. Jeżeli do piątego 180 euro. I tutaj uwaga, bo to jest też bardzo istotne. Jeżeli na przykład na początku, załóżmy, zaczynamy swój biznes, kupiliśmy sobie jakieś paczki i opłacamy sobie ten abonament 60 euro, żeby sięgać do trzeciego poziomu z prowizjami, to jeżeli będziemy chcieli sobie zrobić dodatkowy poziom, dodać, czyli czwarty, to nie będzie to dopłata różnicy tylko 60, tylko niestety całkowicie 120, czyli tutaj widać, że jesteśmy do tyłu o 60 euro, więc bardziej opłaca się po prostu raz na rok wnieść całą opłatę na przykład za trzy poziomy, od razu 180 euro, niż tak po prostu po kawałku dokładać, bo to wyjdzie o 100% więcej. Ale oczywiście to jest indywidualna sprawa, każdy sam wie, jakie, że tak powiem, moce marketingowe w nim drzemią, aczkolwiek też to może być zwodnicze, ponieważ może się okazać, że zaprosiliśmy kogoś do współpracy, kto niesamowicie rozwinie swój biznes, niesamowicie rozwinie swoją strukturę i wtedy te prowizje od jego ludzi nas ominą. Także jeszcze raz powtarzam, jeżeli pierwsze dwa poziomy są za darmo, trzeci poziom musimy raz na rok zapłacić 60 euro, za czwarty poziom też 60 euro, za piąty poziom też 60 euro, czyli jeżeli chcemy sięgać do 5 poziomów w głąb, musimy zapłacić jednorazowo 180 euro, a jeżeli chcemy troszeczkę płycej, czyli tylko do trzeciego, no to 60, jeżeli do trzeciego i czwartego to 120, no i do piątego razem 180. Nie opłaca się dokupować po kawałku, czyli najpierw do trzeciego, potem do czwartego, ponieważ będziemy musieli najpierw zapłacić 60 za trzeci, a potem za czwarty znowu raz za 60, za trzeci i jeszcze raz za czwarty, czyli 120 euro i tak dalej. Także mam nadzieję, że w tej chwili jest to już wszystko jasne i klarowne. Przejdźmy dalej, przejdźmy do abonamentów od paczek. No więc tak, jeżeli nie mamy żadnej paczki, to oczywiście <clears throat> nie płacimy żadnego abonamentu. Jeżeli mamy paczek do 50, tak, czyli od 1 do 50, raz na rok wnosimy opłatę 29,90. Jeżeli mamy paczek między 50 a 150, co miesiąc płacimy 29 euro. Jeżeli mamy paczek między 150 a 300, co miesiąc płacimy 39 euro. No i jeżeli mamy między 300 a 900, co miesiąc płacimy 55 euro. I tutaj uwaga, te opłaty możemy zrobić za pośrednictwem naszego advertising budżetu. To jest ten drugi portfel, gdzie nam się odkładają pieniądze z pracy naszych pakietów, bądź też jak dokupujemy nowe pakiety, tak? Jak one zaczynają zarabiać, to zawsze pieniądze są dzielone na dwa portfele. Active Budget, gdzie możemy wypłacać pieniądze bądź dokupować nowe pakiety i właśnie ten budżet, czyli portfel, z którego opłacamy reklamy i również stąd opłacamy właśnie te abonamenty. Także jak widać, jest tutaj ten obrazek, on bardzo dokładnie to tłumaczy. Czyli jeszcze raz, do 50 paczek 29,90 euro na cały rok, pomiędzy 50 a 150 20 euro, 29 euro, przepraszam, miesięcznie. Między 150 a 300 paczek, jeśli mamy, zapłacimy 39 euro miesięcznie i jeżeli mamy między 300 a 900 paczek, zapłacimy 55 euro miesięcznie. Także mam nadzieję, że ten film Wam pomoże. Zapraszam do rejestracji, zapraszam do współpracy. LikesXL naprawdę wygląda na bardzo ciekawe przedsięwzięcie. Także zapraszam do kontaktu z osobą, która ten film Tobie przesłała. A jeżeli przez przypadek trafiłeś gdzieś na YouTubie, czy być może na moim fanpage'u czy na mojej stronie Facebook, to tam na dole poniżej tego filmu znajdziesz link do rejestracji, znajdziesz link do naszej grupy na Facebooku. Także zapraszam do rejestracji i do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Nastałek.